Siemanko, z tej strony Mentosek, nagram sobie dzisiaj poradnik, jak ściągnąć Minecrafta. Tak, w końcu doczekaliście tego poradniczka, a więc wchodzimy na taką stronę. Tu macie, będziecie mieli link oczywiście w opisie. A więc jak weszliśmy już na taką stronę, klikamy download, czekamy sobie, klikamy zapisz, to nam się oczywiście pobiera, więc trochę sobie poczekamy. A, jeszcze chwilkę. No i jak nam się już pobrało, chociaż jeszcze nam się nie pobrało, nie? To będziemy musieli wejść w pobrane. I jak będzie już tu pobrane, to sobie ten, jak to mówię, otworzymy to sobie i to będzie praktycznie tyle. I pokażę wam jeszcze, jak zmienić na język na przykład polski, nie wiem, peaceful, jak autojumpa wyłączyć, coś takiego. Dobra, to już się naprawdę tu pobrało, to sobie na razie wyłączymy. Jeszcze sekunda. Dobra, klikamy sobie otwórz. Teraz nam się to powinno otworzyć. Nie, to nie. Dobra. Wchodzimy w dokumenty, pobrane i teraz szukamy shigima launher. Jest, jak jest już takie shigima, klikamy to, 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 klikamy uruchom i Minecraft się nam teraz powinien włączyć. I jak widzicie, mamy profesjonalnego Minecrafta, najlepszego w 2017 roku, a jak chcemy sobie przeciągnąć, no to przeciągamy na pulpit i mamy tu po prostu shigima launher. Zamknijmy sobie już to okienko, to też możemy zamknąć, to też możemy zamknąć, więc patrzcie. Klik i mamy Minecrafta. Tak. To może sobie go teraz uruchomimy. Czekajcie, zaczynamy nagranie? Zaczynamy. Oj, oj, oj. Dobra. A więc czekamy tu sobie. Dobra. Ja mam na 1.8, bo mam taki serwer fajny. Ja wam pokażę jaki. Dobra, to jak chcecie coś zmienić, na przykład weźcie sobie, jak wchodzimy w to, to Minecraft Realms jeszcze możecie nie mieć tego, jak macie wersję 1.7, a więc wchodzicie w opcję, tu to okienko, jak to jest paczki zasobów, to trochę wyżej i tu jest język. Zmienimy sobie na angielski. Czekajcie, angielski, gdzie tu jest angielski? Kurde, gdzie jest angielski?
What? O, tu jest English. Sobie teraz to zmieniamy, dobra. I mamy takie coś. A więc jest single player, multiplayer i options. Wchodzimy w options, language i jedziemy tak no prawie na sam dół. Znaczy, musicie znaleźć teraz polski. Czekajcie, polski. Gdzie tu jest polski? To jest chiński, ale ja chińskiego nie chcę. O, jak mamy polski, klikamy już polski, po prostu klikamy to i to już się nam samo zmieni. Potem gotowe, gotowe i mamy wszystko po polsku. Tak, moje trzy ulubione, może pięć ulubionych serwerów. A więc tak, pierwszy serwer jest to Blocks NC. Jest to oczywiście, są tam lucky bloki, są tam blok giganty chyba, z tego co wiem, Ship Quest, nie wiem, Speed Builders, są takie fajne minigierki. Sobie możecie obczaić ten serwer. To jest adres serwera blocksnc.com. Taki jest adres. Tak, to jest adres pierwszego serwera. Drugi serwer, na którym gram oczywiście, jest Jaś. Jasia serwer. To łatwy raczej. Jasnc.pl. To jest serwer Jasia, też są oczywiście lucky bloki do otwierania, więc bardzo fajnie. Ten serwer, gram na nim i będę dzisiaj robił live'a. To jest Easy Hardcore, mcgramy.pl. Kolejny, na tym gra Hritsus, ale to mi się raczej nie chce za bardzo grać. To jest też bardzo fajny serwer, vertex.pl, polecam, bardzo polecam, gorąco. Jakie jeszcze tu są fajne? Te, subgames.pl, też bardzo fajny serwer, mysg.pl, też polecam bardzo gorąco, Minefox oczywiście, minefox.pl i ostatni serwer to gdzie, o, Trollcraft, Trollcraft. Tu też jest bardzo fajny serwery, no po prostu polecam serwery. No i to by było chyba wszystko, co bym mógł wam pokazać w tym poradniczku. Więc ja się z wami żegnam, pamiętajcie o dzisiejszym live, więc na razie i cześć.